Bajki jak z nut.
Bajki jak z nut.
Stanisław Jachowicz.
Basia.
Cóż się stało Basi? Jakąż widzę zmianę? Jej nosek napuchnięty, oczki zapłakane, a pod noskiem plasterek. Cóż to wszystko znaczy? Któż niezwykłą spokojność Basi wytłumaczy? Zwyczajnie różne chodzą po ludziach przypadki. Basia nie chciała słuchać przestróg dobrej matki. To się cała kręciła, jakby na sprężynce. To znowu dziwnych zabaw chciało się dziewczynce. Wszędzie jej było pełno. Hałas w całym domu. I na chwilkę spokoju nie dała nikomu. Póty dzban wodę nosi, aż się urwie ucho. Rzadko swawola komu uchodzi na sucho. Poznała to i Basia, ale po nie w czasie. Stół obalony z lampą pokaleczył Basię. Od teraz grzeczne dziecko z Basi się zrobiło. Oby to na długo było.